Odchudzanie nie musi boleć. I ja wiem, nie będę Ci oczywiście bajerować, że wiesz, teraz się odchudzisz, będziesz przejedzona, leżeć do góry brzuchem i się odchudzisz. No nie, nie ma co Ci ciemnoty wciskać. Zawsze jak jesteś w deficycie kalorycznym, czy jak się odchudzasz, to jest taki lekki dyskomfort. Kładziesz się spać nieprzeżarta, tylko z takim lekkim jeszcze taką przestrzenią, że coś by się jeszcze zjadło. I to jest oznaka, że jesteś w deficycie kalorycznym. Ale jak jesz więcej białka, więcej błonnika, no to wtedy też jesteśmy w stanie zmniejszyć to uczucie dyskomfortu i skupić się właśnie na tym, żeby położyć się wcześniej spać. Jeżeli robisz jeszcze treningi, chodzisz na spacery, to wtedy, to nawet po pół godziny dziennie, to wtedy kładziesz się spać zadowolona, szczęśliwa, wypijasz dobrą, ulubioną herbatkę przed pójściem spać i kładziesz się spać uśmiechnięta, ze zmęczonymi oczami, naturalnie, bardzo dobrze i czujesz się lepiej. Obserwuj po więcej prostych porad, jak być fit.